Bumblebee, pierwszy oficjalny trailer spin-offu Transformers. Fani serii o Transformerach od dziś mogą podziwiać zwiastun kolejnego filmu osadzonego w uniwersum zmiennokształtnych robotów. Osadzony w latach osiemdziesiątych film Bumblebee doczekał się pierwszego trailera. Pierwszy spin-off serii stanowi origin story uwielbianego Autobota i przenosi nas do małego kalifornijskiego miasteczka w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. Osiemnastoletnia dziewczyna imieniem Charlie znajduje na złomowisku starego Volkswagena Garbusa, który okazuje się nie być zwykłym samochodem, lecz bardzo niezwykłym stworzeniem. Bumblebee, oficjalny zwiastun filmu. Bumblebee to propozycja nieco odmienna od poprzednich pięć części Transformers. Zamiast zawrotnego tempa i wartkich scen akcji, twórcy nowej produkcji przygotowali dla widzów wiele emocjonalnych scen, ukazujących rodzącą się przyjaźń nastolatki i maszyny. Oznacza to oczywiście, że film będzie zupełnie pozbawiony wybuchów i walk. Pierwszy zwiastun Bumblebee doskonale odzwierciedla to połączenie familijnego filmu z kinem akcji.